Dawno nie odpowiadałem na komentarze, także moi drodzy, z chęcią odpowiem na ten komentarz, a chodzi, no ile te komisy zarabiają na tym samochodzie i dlaczego w ogóle ludzie odsprzedają auta na komisy, jeżeli mogą sprzedać sami i przecież dostaną za to auto więcej. Już Wam czytam komentarz. Może, ale trzeba pamiętać, że komis musi zarobić na aucie minimum 1500 zł, dlatego nie opłaca się sprzedawać w komisie auta. Lepiej komuś może za więcej sprzedać niż daje komis. Tak trochę chaotycznie jest napisany ten komentarz, ale chodzi o to, dlaczego sprzedajecie na komis samochód, jak możecie go sprzedać sami. A ja już Wam tłumaczę, dlaczego to robicie, bo ja codziennie mam 10 telefonów, co najmniej 10 telefonów, że no, czy odkupię od Was auto. Moi drodzy, pierwsza sprawa, nie chcecie męczyć się z klientami, dzwonią do Was ludzie, musicie się z nimi umawiać, nie zawsze Wam pasuje, jesteście w pracy. Komis na co dzień zajmuje się, jakby nie było, sprzedażą samochodów, jesteśmy tutaj na bieżąco, na co dzień. Jak przychodzicie, zazwyczaj wiecie, że kogoś zastaniecie. Czy kupujemy taniej ten samochód? Zazwyczaj tak, no bo Wy wymagacie też lepszej ceny, dlatego my z tą ceną musimy zjeżdżać w dół. No, tak to wygląda? No tak to wygląda, moi drodzy. Następna sprawa, raz wystawiacie, drugi, trzeci, nie sprzedaje się samochód. No nie macie gdzie tego samochodu trzymać, sprzedajecie na komis, szukacie ratunku w komisie, no bo przecież albo musicie zapłacić za ratę, za nowy samochód, który będziecie odbierać, no i też potrzebujecie szybko gotówki, no i biegniecie tam, gdzie od Was kupią ten samochód. To jest normalna rzecz, moi drodzy. No i teraz mówicie, a bo komis zarobi na tym 1500 zł i tak dalej. No pewnie, że coś na tym zarabiamy. 1500, 2500, czasami coś stracimy, bo źle wyliczymy jednak, za drogo kupiliśmy to auto. Bardzo często oszukujecie i przyjeżdżają auta z wadami jakimiś, no i później powiem Wam, no trzeba to naprawić, no bo przecież trzeba klientowi sprzedać dobre auto, tak? Bo Wy twierdzicie, że gwarancja dobra, my się nie znamy. To już nie są te czasy, tak? To już nie są te czasy. To jest kolejna sprawa. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Samemu nie chcecie sprzedawać samochodów, nie macie na to czasu. Czy komis weźmie więcej? Nie zawsze. Nie zawsze, powiem Wam. I powiedzcie mi, dlaczego kupując auto z komisu za 100 tysięcy i od osoby prywatnej za 100 tysięcy bardziej opłaca Wam się kupić z komisu. Czekam na odpowiedź. Chodzi o podatki. Tyle Wam podpowiem. I tak to wygląda, no. A czy zarobimy 1500 czy 2? Ja nie patrzę, ile prawnik zarabia. Ja nie patrzę, ile Ty zarabiasz w swojej pracy. Za pracę. No, jaka by nie była, zawsze człowiek się rozlicza i po to pracuje. Miłego, do zobaczenia, cześć.